Wszystkich na cmentarzu komunalnym w Wojniczu w 75. rocznicę upamiętniającą zbrodnię katyńską i zbrodnię ludobójstwa wschodniego totalitaryzmu. Całość baczność. Poczty sztandarowe, sztandary wprowadzić. Spocznij. Baczność do hymnu państwowego.
Polska nie zginęła, my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Nasz marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Nasz marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania, po śląskim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już nam ojciec los wygasi, drugi zapłakany. Słuchaj jeno, golą nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Spocznij po hymnie. Szanowni Państwo, witam Państwa na wojnickim cmentarzu. Jak już wspomniałem, 75. rocznicę upamiętniającą zbrodnię katyńską i zbrodnię wschodniego totalitaryzmu. Witam przedstawicieli władz miasta z panem burmistrzem Wojnicza Tadeuszem Bąkiem i przewodniczącym Rady Miejskiej panem Sebastianem Wróblem. Witam delegację Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Wojnickiej, Wojnickich Szkół, czyli Zespołu Szkół Licealnych i Technicznych imienia Jana Pawła II, Publicznego Gimnazjum imienia Świętej Kingi, Szkoły Podstawowej w Wojniczu. Serdecznie witam mieszkańców miasta i gminy Wojnicz.
Szanowni Państwo, Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej to święto, które obchodzimy corocznie 13 kwietnia. Święto uchwalone 14 listopada 2007 roku przez aklamację Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej w celu oddania hołdu ofiarom zbrodni katyńskiej. W dokumencie ustawy sejmowej czytamy: w hołdzie ofiarom zbrodni katyńskiej oraz dla uczczenia pamięci wszystkich wymordowanych przez NKWD na mocy decyzji naczelnych władz Związku Sowieckiego z dnia 5 marca 1940 roku Sejm Rzeczpospolitej ustanawia dzień 13 kwietnia Dniem Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. Szanowni Państwo, prosimy teraz o wysłuchanie apelu poległych.
Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy ziemi wojnickiej, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy! Stajemy dziś do apelu na wojnickim cmentarzu, aby w rocznicę zbrodni katyńskiej przywołać pamięć żołnierzy polskich zamordowanych za wierność przysiędze wojskowej oraz upamiętnić męczeństwo Polaków, ich prześladowania, aresztowania i deportacje. Do was wołam, mieszkańcy i obrońcy Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej, zdradziecko napadnięci w dniu 17 września 1939 roku przez sowieckiego agresora. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy Wojska Polskiego i Korpusu Ochrony Pogranicza, funkcjonariuszy Policji Państwowej, Straży Więziennej i Straży Granicznej oraz innych organów Państwa Polskiego zamordowanych w Katyniu, Charkowie, Twerze i Bykowni oraz innych nieznanych dotąd miejscach kaźni. Stańcie do apelu! Przywołuję ofiary zbrodni katyńskiej, pochodzące z ziemi wojnickiej, którzy poświęcili życie za wolną i niepodległą Polskę. Stańcie do apelu! Wzywam polskich więźniów sowieckich katowni na wileńskich Łukiszkach, lwowskich Brygidkach, na moskiewskiej Łubiance i Butyrkach, w Łucku, Równym, Kołomyi, Mińsku oraz w wielu innych więzieniach NKWD, którzy zostali skrycie zamordowani i pogrzebani w bezimiennych mogiłach. Stańcie do apelu! Do was wołam, rodacy deportowani w głąb Związku Sowieckiego i tam zabijani pracą ponad siły, umierający z głodu, mrozu i chorób, za to, że do końca pozostaliście wierni ojczyźnie.
Stańcie do apelu! Do was zwracam się potomni, pochylając w zadumie i szacunku głowy, by uczcić męczeństwo córek i synów narodu polskiego. Zachowajcie w swych sercach pamięć o ich ofierze złożonej za honor i wolność Rzeczypospolitej. Chwała bohaterom!
Po apelu. Szanowni Państwo, czy ktoś z przybyłych chciałby zabrać głos? Bardzo proszę o złożenie kwiatów delegacji przybyłych. Kwiaty pod pomnikiem ofiar Golgoty Wschodu złoży delegacja Urzędu Miejskiego z panem burmistrzem i władz samorządowych gminy Wojnicz z panem przewodniczącym Rady Miejskiej. Kwiaty pod symbolicznym grobem oficera Wojska Polskiego Antoniego Ożarskiego, wojniczanina zamordowanego w Katyniu, złoży delegacja Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Wojnickiej. Kwiaty u stóp pomnika Golgoty Wschodu złoży delegacja Zespołu Szkół Licealnych i Technicznych imienia Jana Pawła II w Wojniczu. Kwiaty pod pomnikiem Golgoty Wschodu złoży delegacja Publicznego Gimnazjum imienia Świętej Kingi w Wojniczu.
Kwiaty pod pomnikiem złoży delegacja Szkoły Podstawowej imienia Świętego Jana Kantego w Wojniczu. Dziękujemy delegacjom za złożenie wiązanek kwiatów. Teraz młodzież Szkoły Podstawowej i Publicznego Gimnazjum złoży znicze biało-czerwone, tworząc flagę narodową, a w tym czasie dziewczęta z Publicznego Gimnazjum wykonają utwór muzyczny.
Skreślam dziś do ciebie kilka słów, chociaż wiem, nie dojdą pewnie znów. Piszę stąd do ciebie ten ostatni raz. Żegnaj już, kochanie, na mnie czas. Nocą wciąż te same miewam sny. Piękną panną młodą jesteś w nich. Synek pewnie urósł, za mnie przytul go. Teraz jeszcze trudniej odejść stąd. W takiej jak ta chwili chce się żyć. Wszystko jest nieważne, byle być. Lecz wyboru nie dał dobry Bóg. Stoję dziś u kresu moich dróg. Każą nam wysiadać, to już tu. Ten brzozowy lasek to mój grób. Jeszcze tylko westchnę jeden raz. Jeszcze myśl ostatnia, kocham was.
Jeszcze myśl ostatnia, kocham was.
Dziękujemy młodzieży za złożenie zniczy pod pomnikiem. Na tym zakończyliśmy część oficjalną. Całość baczność. Poczty sztandarowe. Sztandary wyprowadzić. Spocznij.